Mirko, co przygotowaliście na Ptasiej Górze?
Agroturystyka pod Ptasią Górą to oaza ciszy i spokoju. Nasz dom położony jest przy dwóch trasach rowerowych Kaszëbsku-Jeziorno-Stegna, w otoczeniu pól, lasów i pięknych jezior. A wokoło czeka na Państwa moc atrakcji, które umożliwią aktywnie i ciekawie spędzić czas. Po dniu pełnym wrażeń zapraszamy na pyszny obiad, a potem możecie Państwo odpocząć w naszym ogrodzie, na tarasie, w altance z kominkiem lub przy ognisku i dźwiękach kaszubskiej muzyki. Dla najmłodszych przygotowaliśmy plac zabaw, mini zagrody ze zwierzętami, wycieczki do gospodarstwa po mleko oraz warsztaty pieczenia chleba. Serdecznie zapraszamy do Pierszczewa.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z gospodarzami klimatycznych noclegów w urokliwych zakątkach Szwajcarii Kaszubskiej i znajdź wymarzone miejsce dla siebie i swoich bliskich.